Ja jestem Katik. Catrix? Nie no, jak ja się nazywałem na YouTube? Jak mówiłem, no nie ogarnąłem wszystkiego, bo ten film yy, ogarniam od razu po poprzednim filmie o yy, mówić ten portal. Portal do Netheru na wodzie, bardzo super. Super. Yy, wolałbym nie zginąć w, pier- w drugim odcinku. Jak nie widzieliście pierwszego, to zapraszam. Raczej linku niestety nie w opisie, ale no polecam obejrzeć, no bo tam jak macie, jak nie zasubskrybujecie z dzwoneczkiem, co bardzo polecam, to widać jakby moje po kolei filmy nowsze. I po prostu pokazuję mi się na przykład trzydzieści minut temu ten film, no i możecie sobie wejść. Tylko ja codziennie chyba wrzucać nowy film, a te filmy za, y, od razu nagrywam po kolei, aby mieć na zapas. Mm. Dlatego wiecie. No cóż, nagrałem dzisiaj chyba nie będzie filmu, ale jutro będzie pewnie na kanale, więc y, mówiłem, najlepiej zasubskrybujcie, wam się pojawił, bo można bardzo łatwo zobaczyć. O, cały czas jestem głupi raz. Dlaczego nie jest głupi, no? Raczej wygenerowane generatorem, powiedziałbym gówno, ale świat to no po prostu wątpię, miał jakikolwiek I Q, ale ja nie jestem żadnym teoretykiem, tylko chłopem, który od ponad no około dwudziestu minut, nie no, piętnastu minut próbuję znaleźć no, normalną polanę albo jakiś inny ten. Popatrzyłbym na Endermana, ale jeszcze jakiś typek yy, nie zajdzie tyłu i będzie piękny foki. Sorry za przekleństwo, ale Endermanowi przez chwilę w oczy. Dobra, gdzie jest ten Endek? A nie ma. To nie będziemy go prowokować. Yy, bo czy ja chcę zadzierać z Endermanem? Nie. Ale wolałbym teraz. A nie robić, kiedy w ogóle nie jestem mm, przygotowany do walki, a nie jestem w żadnym korzystniejszym mnie miejscu.
Bo mam mało budulca. Jak spadnę to, to nie żyję, bo ogólnie gram na zach ekwipunku. Ale teraz tego uniknąłem. Jestem troszeczkę nubkiem, ale pff, większość mówię w moim odcinku poprzednim. Dobra. Nie regeneruje mi się H P. A teraz wolałbym nie przepalać jedzonka, ale chyba tak jak to zrobię. Mm, tylko, a nie, ja mam piesek. Kurde, nie mam węgla. Co się tam przepalić? No mam kilo, ale tam trudno, potem to zrobię. Potem to ogarnę. Mm. Poluję na żelazo, bardzo dużo żelaza. Czemu ja kobietą w takim kilofem? Nie mam pojęcia. Możecie napisać jakiś hashtag pod filmem, to wtedy no najpewniej będzie bardziej rozprzestrzeniany ten film. I jak wam się on spodobał mm, yy, i cieszycie się, że wróciłem po długiej przerwie, możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję. Bardzo byłoby mi miło. A ja nie wiem, czemu tak się jąkam. Może dlatego, że dawno nie nagrywałem na YouTube. Dlatego musicie mi... Myślałem, że już spadam. To tu było żelazo. Fuck. Jednak nie było. A, mama. No cóż. Mhm. Bardzo nieprzyjemna kąpiel. Chyba jeszcze jej nie będę brał. Hmm. No, w sumie za dużo nie miałem. Ale szedłem po bardzo dużo żelaza. Ale chyba mniej więcej znam koordynaty. Bo wiem, że byłem około na setce, więc y, spróbuję odzyskać chociaż małą część tego, co zdobyłem. Nie, w sumie się wszystko spaliło. Ale było tam, że żelazo go nie zdobyłem. Więc może dożyję tego? Nie brzmi to zbyt na moje umiejętności, ale spróbuj. Ale pamiętam mniej więcej. Nie no, chyba źle zapamiętałem. I to do nawet i to pierwszą literę. O, ale wiem, że tu byłem. Był załadowany chunk.
Uff, nie wiem, czy nie lepiej byłoby sobie zrobić kamienne toolsy, ale no cóż. Na razie nie zrobiłem. Jak widzę dużo mobów w jednym miejscu, na przykład w oddali bardzo, to bardzo jest możliwe, że zginę. Mm, że po prostu tu byłem, bo i że po prostu nie, to w sumie przez większość drogi biegłem na nabiegłem na ku, nie strzelaj we mnie, śmieciu, Robin Hoodzie. Tylko ty nie dajesz, nie okradasz bogatych, nie dajesz biednym, okradasz biednym ze wszystkiego, co mają i, i rzucasz to do lawy. Wiem, że to nie tylko rzuciłeś mnie do lawy, ale znam dużo takich przypadków. No, jak znacie takie przypadki, to <laughs> napiszcie w komentarzach te przypadki. No to chyba było gdzieś tu. Pamiętam, nie no, chyba to było na pierwsze, to było... Hmm. Nie no, bo to tam... To nie pamiętam, jakie było y, ta trzecia literka. Wiem, że chyba pierwsza to sto trzydzieści dziewięć. Y, najwyżej potem o... Obejrzę na nagraniu. Jak drugi raz się zginę. Mm, obejrzę najpewniej na nagraniu. Gdzie to jest? Lecz jak nie zginę, też w prawdziwym życiu. Eee, to jest bardzo możliwe. Nie zginę. O, <laughs> nie, chyba obejdzie się bez. Pamiętacie tą żółkę? Jak ogląd... Nie, to było w poprzednim odcinku. Jakby jak oglądaliście obydwa odcinki, to możecie skądś kojarzyć tą żółkę, a wy kurczaki mnie zostawcie i nie zadziubajcie mnie na śmierć o te nasiona. I byłoby mi bardzo miło, gdyby te kurczaki, jak dziubią moje nasiona, zadziubały też subskrypcję. Jak nie rozumiecie, to żeby kliknęły ją. Ale no cóż. One pewnie mają dwa I Q i pewnie nie potrafią tego zrobić. Bardzo możliwe, że to dlatego, że nie mają telefonów ani komputerów. Zależy na czym to oglądacie. Oczywiście. Ani tabletów, ani czegokolwiek. No oprócz zjedzonych oczywiście Zostaje to bez komentarza. Przecież tu się zrespiłem. A ja myślałem, że to będzie tamta dziura. Wiecie co, na razie spróbuję ogarnąć itemki jakieś takie podstawowe, a potem w następnym odcinku pójdę mm, zobaczyć, jakby oglądnę ten odcinek, gdzie, gdzie zostawiłem te rzeczy. Się spaliły. Tylko zrobię sobie kamienny toolsy, bo hmm, jakbym to wszystko wykopał drewnianymi, to bym się załamał. Nie tylko ja, tylko każdy pros minecraftowy, który wie to, co wie. No więc chyba znowu skończę bardzo szybko odcinek z praktycznym. Ale no cóż, ja was żegnam. Jestem catRx i no do następnego, do następnego. Że za każdym razem mam inne przeznaczenie. No to